Witam Was serdecznie, z tej strony Historyk. Dzisiaj Wam pokażę grę Plemiona. Plemiona jest jedną z moich ulubionych, to jest jedna z moich ulubionych gier, którą poznałem już praktycznie 7 lat temu, w 2007 roku, gdzie namiętnie grałem. Później przyszedł okres taki, że nie miałem za bardzo czasu na tą grę, bo trzeba poświęcić dość dużo czasu, żeby osiągnąć coś fajnego w tej grze. Jakoś ostatnio nie grałem, ale natomiast przy nagrywaniu Good Game Empire przypomniała mi się ta gra i z racji tego, że naprawdę mam jakąś słabość do niej, to postanowiłem zobaczyć, co tam się zmieniło, co jest nowego i nagrać odcinek, żeby wam pokazać, jak ona wygląda. To jest strona główna plemion, ogólne informacje, tutaj najbieżące wydarzenia z tej gry. Z tego, co ja tu widzę, właśnie niedawno wystartował nowy świat, jeden i drugi, 80 i 81. Ja już pamiętam, kiedy te światy jeszcze były, nie wiem, 10, 9, także tutaj jest naprawdę masa czasu. Mamy bezpłatną rejestrację. Gdy klikniemy, trzeba podać standardowe informacje, nick, hasło, hasło i mail oraz zaakceptować regulamin. Jak widzieliście, ja już konto mam zrobione, żeby już nie przedłużać, więc możemy przejść do logowania. Generalnie tutaj mamy takie opcje, w którym świecie chcesz się zalogować. Tu widzicie, w sumie już miałem wybrany świat 80, ale zobaczyłem właśnie 81 i to jest styl stary, czyli mój ulubiony. Coś, co mi się bardzo podoba, z trybem nocnym od północy do 7 rano, bez rycerza, monet, łuczników, czyli naprawdę konfiguracja, która mi się bardzo podoba. Tutaj mamy kierunek wioski przypadkowo. Możemy wybrać sobie kierunek, gdzie nasza wioska ma być ulokowana. Ja z reguły biorę, a zresztą przypadkowo. Albo w sumie nie, północny zachód. Ja nie chcę przypadkowo, bo jeszcze mnie wrzuci do centrum, a ja naprawdę nie chcę być w centrum świata, to na tyle powiem. Uczestnictwo. Klikamy uczestnictwo, no i pojawia nam się ekran gry. Co tutaj mamy? Tutaj mamy nasze podstawowe budynki, które będą nam towarzyszyły przez całą grę. To, co jest ciekawe, nie decydujemy, gdzie jaki budynek ma stanąć. Każdy budynek ma przypisane swoje miejsce. No i zobaczymy, co się zmieniło. Ja tu widzę, że tutaj jest jakaś nowa strzałeczka, więc pewnie wprowadzono jakiś tutorial. Zaraz zobaczymy, co tu mamy. Przejdź do ratusza. Otwórz okienko ratusza, wybierając ten budynek w swojej wiosce. No dobrze, klikamy ratusz.
Przejdź do ratusza, to jest ok. Nagroda. Dobrze, gotowe. Zadanie wykonane, przyznane nagrodę. No, czyli widocznie kiedyś tego nie było, więc tutaj producent plemion zdecydował iść za ciosem, tak jak inne gry, i też zorganizować tutorial, który będzie nagradzany surowcami. Tak jak powiedziałem, ja w tą grę nie grałem już od dawna, więc tutaj te zmiany są dla mnie nowością, ale ogólnie cała gra nie, bo tutaj jest za bardzo, powiem wam szczerze, ten szata graficzna się nie zmieniła. Znaczy zmieniła się od początku mojej gry, ale później ja pamiętam, jak tą wprowadzano tą szatę graficzną, ale nie wszystkie elementy, bo na przykład tego nie było. Tutaj tego nie było, trzeba było wejść w drzewko technologii, które było w innym miejscu. No, więc tutaj są pewne elementy nowe dla mnie. No i zobaczymy dalej. Kolejna misja. Zwiększanie produkcji. Rozbuduj tartak, cegielnię, ok. Tu mamy. Zmień nazwę wioski. No dobrze. No właśnie, to co żałuję w sumie w tych nowych światach, to jest to, że startujemy z zerowym poziomem kopalni. Dlaczego? Ponieważ kiedyś mieliśmy kopalnię na tam chyba 7., 8. levelu i wtedy tak naprawdę, prawdę mówiąc, ja tych kopalni praktycznie nie rozwijałem. Dlaczego? Ponieważ to wydobycie wystarczyło mi do zbudowania ratusza, koszar oraz pikinierów, czyli pierwszej jednostki, którą poznacie, i do farmienia. Więc tutaj produkcja z kopalń jest, no, była mało opłacalna dla mnie. Ja mam jakieś takie motto, że najlepsze eko to są twoi sąsiedzi i tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze to wykorzystywałem. No dobrze, ale zróbmy ten tutorial i zobaczymy, co on nam przyniesie. Tartak, tam cegielnia była. No tutaj niestety w naszej wiosce nie ma żadnych poziomów kopalń, więc trzeba jednak parę leveli to postawić, żeby jakiekolwiek mieć wydobycie. Tam było jeszcze zmień nazwę. To zmienimy sobie nazwę. Zmienię. No dobrze, gotowe. Kolejne nagrody. No dobra. Tutaj widzimy spichlerz. Spichlerz obecnie ma 1000 miejsca. Co jest ważne? Musimy na bieżąco rozbudowywać spichlerz, ponieważ nie może być więcej surowców niż jest miejsca w spichlerzu. W niektórych grach jest tak, że można mieć surowców więcej niż na przykład jest miejsce wolne w tym momencie, kiedy transportujecie te surowce. Tutaj jest tak, że jeżeli byśmy mieli 999 surowców, to i by szedł do nas jakiś transport, to ten transport przepadnie po prostu. Nie będzie miał miejsca, oni go wyrzucą, w sumie tak teoretycznie wyrzucą, bo tego nie będzie pokazane, więc tracimy surowców. Tutaj mamy limit naszych żołnierzy, jednostek wojskowych, zagrody. Generalnie, tu zobaczcie, każdy budynek zużywa miejsca w zagrodzie, więc tą zagrodę też trzeba rozbudowywać na dosyć, w sumie na maksymalny poziom, żeby mieć we wiosce rozbudowane wszystkie budynki, no i też żebyśmy mieli dosyć dużo wojska, bo nie oszukujmy się, to jest gra militarna, tutaj wszystko się opiera na wojsku, tak? Jeżeli ktoś nie ma wojska, no to niczego po prostu w tej grze nie osiągnie. Nawet jakby ktoś chciał grać tylko ekonomicznie, nie ma to znaczenia, bo może być łatwym kąskiem dla sąsiadów, którzy mają więcej wojska i po prostu będziemy tracić wydobycie. No dobra, ale tutaj dalej. Zawieranie znajomości. Znajdź innego gracza na mapie i napisz do niego wiadomość. Dobra. I tutaj mamy co? Zmień opis w swoim profilu. No dobrze. Profil. Niech będzie profil i edycja profilu. Damy sobie 3 kropki. Nie będę jakoś tam nic wymyślał. Nie ma sensu. Gotowe. W profilu możemy, tutaj wrócę. W profilu możemy dać swoją datę urodzenia, miejsce zamieszkania, płeć, wszystko tak dalej, tak dalej, godło. Godło możemy swoje dać, ale tylko w momencie, kiedy mamy konto premium. Także tutaj to jest ta cecha osób, to jest ta cecha charakterystyczna. Co mi się podoba w tej grze, a jest związane z kontem premium, to jest to, że zobaczcie, zobaczymy, moment, czy tu jest konto premium, przywileje. Dobrze. Elementy, które uzyskujemy dzięki premium. Kolejka budowy może być dłuższa, a wielkość mapy, za chwilę Wam pokażę, będzie większa. Przegląd wioski bardziej jest zmodyfikowany. I zwróćcie uwagę na te elementy. To są elementy tylko ułatwiające poruszanie się w tej grze. Generalnie konto premium nie daje Wam przewagi nad innymi graczami. Tyle tylko, że ci, którzy nie mają konta premium, nie będą musieli się, znaczy muszą się troszeczkę więcej naklikać, żeby przejść w odpowiednie miejsca w grze. Tu jest troszeczkę to ułatwione.
I to jest zasadnicza różnica, i to w sumie jest jedyna różnica. Nie ma żadnych dodatkowych surowców, nie ma jakiejś większej limitu, znaczy w sumie nie ma limitu, ale nie ma jakichś dodatkowych wojsk i takich innych elementów, które naprawdę dają Wam ogromną przewagę w tej grze. Konto premium jest naprawdę tutaj jest bardzo dobrze pomyślane i w sumie to jest plus tej gry, że poza ułatwieniem poruszania się tu nie ma innych przewag. Nie ma innej przewagi. Dobra, wracamy. Mapa. I tak wygląda mapa. Jeżeli byśmy mieli konto premium, ta mapa może być po prostu większa. Tak, tutaj większy rozmiar mapy. No to jest przydatne, powiem wam szczerze, to jest przydatne, więc kto chce zainwestować pieniążki, to po prostu może. Z tego co ja widzę, to są tutaj bardzo dobre lokacje. Najlepsze miejsce, które możecie wybrać, gdzie możecie trafić, to jest miejsce przy wiosce barbarzyńskiej. Dlaczego? Ponieważ z tych wiosek będziemy czerpać najwięcej surowców, zanim zdejmą blokadę. Dlaczego? Bo zobaczcie, cel ma jeszcze ochronę początkową, nie można go atakować. Jeżeli zaczynacie tą grę, dlatego to jest bardzo ważne, żeby nie stracić dużo czasu na starcie i żeby bardzo szybko się rozwinąć, przynajmniej szybciej niż sąsiedzi. Pamiętamy, chwilę wcześniej mówiłem, dlaczego nie przypadkowo, tylko wybrałem kierunek umieszczenia się, bo nie chciałem być na środku, z bardzo prostego powodu. Najgorsza rzecz, co może Wam się tutaj trafić, to jest sąsiedztwo innego dobrego gracza. Dlaczego? Ponieważ Wy będziecie niestety, ale rywalizować ze sobą, a na tym etapie gry, na początkowym etapie gry najlepiej jest mieć sąsiedztwo, tak powiem, spokojne, gdzie możecie podporządkować sobie wszystkich. I obecność innych silnych graczy, którzy z reguły są bardziej w centrum, niestety Wam to uniemożliwi. Ale to ogólnie taką informację chciałem Wam pokazać, Wam podać. Dalej. Co dalej? Co mamy kolejną misję? Infrastruktura wojskowa. No w końcu. Moi drodzy, to jest najlepsza, najbardziej efektywna ścieżka, jeżeli chodzi o rozwój tej gry. Ratusz na trzeci poziom, koszary. W koszarach produkujemy pikinierów i idziemy farmić. I farmimy do oporu. Ile mamy tylko czasu, ile mamy wojska. Wszystko musi na siebie zarabiać i przywozić po prostu surowce. Im więcej surowców zgarniecie ze swojej okolicy, tym szybciej się rozwiniecie. Dlatego obecność tych wojsk, tych szarych wiosk jest bardzo ważna.
Tutaj widzimy, że mamy miejsce dla zaproszonego. Zaproś znajomego do gry w sąsiedztwie. Szczerze mówiąc, nie chciałbym, żeby mój sąsiad, mój znajomy grał obok mnie. Jest bardzo właśnie z tego powodu, który powiedziałem wcześniej, nie będziemy rywalizować o surowce. Niestety, jeżeli spojrzymy na tą mapę, zasięg mniej więcej wojsk jest no, to, co tu widzimy. Tak, tu są puste miejsca, ale podejrzewam, że z każdym dniem będą one się zapełniały i będziemy w środku takiej lokalizacji pewnie, jak tu się wszystko zapełni. To jest mniej więcej, tak byśmy tu wyśrodkowali sobie, to jest teren, wasz teren do farmienia generalnie. Dlatego budowa koszar i jak największej liczby wojska musi przebiegać najszybciej. Dlaczego też? Jeżeli na przykład wasz sąsiad, którego widzimy, jemu skończy się ochrona początkowa, to znaczy, że wam też się skończy ochrona początkowa. Jeżeli wy nie będziecie mieć dosyć dużego wojska, on po prostu może was sfarmić, was zaatakować, zrobić. I wierzcie mi, będzie bardzo ciężko, żeby zdominować ten obszar i zdominować tego sąsiada. Więc po prostu musicie zrobić to pierwsi. To jest taki swoisty wyścig, no ale niestety ta gra na tym polega, jeżeli chcecie coś osiągnąć w tej grze. No dobra, rozbuduj tartak, cegielnię i huty żelaza. W sumie huta żelaza jeszcze nam by była potrzebna, ale to za chwilę. My sobie ten ratusz zbudujemy. Aha, nie możemy jeszcze dać koszar. Najpierw zbuduję koszary, a później cegielnię, później ten żelazo. Moi drodzy, co tu jeszcze chciałem wam pokazać? Tu mamy przeglądy, czyli tutaj ta zakładka będzie bardzo fajna. Tu będą wszystkie wioski nasze wypisane z surowcami, jakie są w spichlerzach, pojemność spichlerzy, zagrody, mapa to już widzieliśmy, raporty, czyli wszystkie raporty i bardzo już, aha, jeszcze jeden element chciałem pokazać, zastępstwo. To jest naprawdę bardzo piękna rzecz, jeżeli chodzi o grę online. Na czym to polega? Tu macie ogólne informacje, nie będę tego czytał, ale polega to na tym. Jeżeli musicie się wylogować z gry i was nie będzie, a w grze będzie wasz znajomy, to wy możecie dać mu zastępstwo. Wpisujecie tutaj jego nick, OK, on dostaje tam komunikat, że wy dajecie mu zastępstwo, on to akceptuje i on się może zalogować na wasze konto, znaczy ze swojego, może wejść do waszej wioski i tam wszystko robić, atakować, budować, czyli generalnie nie ma żadnego zastoju.
i konto się rozwija. To jest bardzo, bardzo fajna rzecz, jeżeli ktoś gra z kilkoma osobami i chce, żeby jego wioska się rozwijała cały czas. Naprawdę to jest bardzo fajna sprawa, która pomaga w rozwoju. Tak jak powiedziałem, każdy gra o innych porach, każdy ma inny tryb życia. Jeżeli ktoś, powiedzmy, siedzi w nocy przy komputerze, to można dać takiemu komuś zastępstwo. Wtedy on też przez noc wasze konto będzie się rozwijało, a na przykład wy gracie w dzień, a on w dzień, powiedzmy, nie wiem, pracuje albo coś tam innego robi, to on może dać wam zastępstwo i wy, powiedzmy, gracie na dwóch kontach, na swoim i na jego. Możecie się bardzo szybko zmieniać konto, na którym jesteście i możecie rozwijać jego konto. Więc to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli chodzi o plemiona, krótki filmik z takim wprowadzeniem. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja rozbuduję wioskę i co tam tutaj sobie robię, napiszcie w komentarzach, ocencie, subskrybujcie, będę bardzo wdzięczny. I co tam? No i to tyle. No właśnie. Do zobaczenia, cześć.